Hej, hej, witam serdecznie z tej strony Kacper Czerwonka, cozadzień.pl. Na wstępie dziękuję serdecznie chłopakom z Podgołębnika za zaproszenie do serii Radomiak One Shot i zapraszam do oglądania.
Damn. Yeah. Yeah.
Radomiak w rundzie jesiennej 24-25 był ekipą, która...
Zmarnowała swój potencjał. Kontuzje zawodników takich jak Kapita czy Mateusz Cichocki, dziwne decyzje personalne trenera Baltazara, jak chociażby odstawienie Rafała Wolskiego, a w końcu nieskuteczność w drugiej połowie rundy jesiennej. To wszystko złożyło się na nie najlepszy wynik ekipy, która według mnie mogła zdobyć więcej i grała zdecydowanie ponad to, co ostatecznie osiągnęła.
Bohater, antybohater na półmetku sezonu. Czy w tą samą ramę możemy wpasować Leonardo Rochę?
Bohaterem dla mnie zdecydowanie Jan Grzesik, który był, mam wrażenie, najrówniejszy, jeśli chodzi o tą rundę jesienną i najbardziej mi zaimponował swoją formą, szczególnie że grał przecież na pozycji skrzydłowego, która do tej pory nie była jego naturalną pozycją. Antybohater? Rozmawiałem o tym z moim kolegą, serdecznie pozdrawiam, Mikołaj, i doszliśmy do wniosku, że jednak mimo wszystko Leonardo Rocha, który sposobem, w jaki odszedł i pożegnał się z drużyną, zwyczajnie w świecie spalił sobie ziemię u kibiców i zrujnował pomnik, który budował momentami takimi jak chociażby hat-trick z Koroną Kielce przy Struga 63.
Był taki mecz, nie zapomnę go nigdy. Czyli które spotkanie z jesieni najbardziej zapadło Ci w pamięć?
I do wspomnianego przed chwilą meczu chciałbym tutaj wrócić. Zdecydowanie 4-0 z Koroną Kielce. Niesamowite spotkanie, niesamowita atmosfera przy Struga 63 i niesamowite emocje. Nie do zapomnienia.
Bruno Baltazar, osąd bohatera. Czy mógł wyciągnąć więcej z tej drużyny jesienią?
Tak jak wspomniałem wcześniej, w mojej opinii zespół się rozwijał i wyniki nie do końca odwzorowały to, co tak naprawdę mógł osiągnąć wraz z drużyną trener Baltazar, jednak jego pobyt w Radomiu to nie tylko jasna strona. Zapamiętałem przyspawanie Rafała Wolskiego do ławki rezerwowych, bardzo powtarzalną grę w niektórych spotkaniach, która opierała się na wrzutkach na Leonardo Roche, który w tym czasie był po prostu zwyczajnie w świecie bez formy, jak to każdy napastnik czasem na chwilę, że tak powiem, się zatnie i bramek po prostu nie zdobywa, a Radomiak całą swoją grę opierał właśnie na Portugalczyku, co w końcówce rundy dało fatalny efekt.
Jak zapatrujesz się na prawdziwą rewolucję w składzie Radomiaka? Czy zima to dobry czas na takie ruchy? I czy myślisz, że piłkarzom starczy czasu na zgranie się ze sobą?
Na pewno to nie jest aż tak jednostronna kwestia. Z jednej strony zimowe okienko to jest ten gorszy moment na przeprowadzanie tego typu rewolucji, a do dość spodziewanych odejść, takich jak chociażby Peglow czy Rocha, dołączyli także Rossi, Wagner czy Luizao. I zdecydowanie wolałbym, żeby zespół przechodził te gwałtowne zmiany latem, ale szczęście w nieszczęściu można powiedzieć jest takie, że trener Baltazar opuścił Radom jeszcze tuż przed rozpoczęciem tego zimowego okresu przygotowawczego, dzięki czemu trener Enriquez miał więcej czasu na wybór zawodników wraz z zarządem, wprowadzenie swojej taktyki i zgranie zespołu na swój sposób.
Którego odejścia z zespołu najbardziej żałujesz? Po którym nowym piłkarzu najwięcej się spodziewasz?
Peglow i Leonardo Rocha. Rzeczywiście, patrząc na historię zespołu i na nasze transfery wychodzące, tak jak chociażby Pedro Henrique czy Karol Angielski, oba ruchy były spodziewane, więc ciężko mieć do tego jakiekolwiek pretensje czy wątpliwości. A z kolei sporo spodziewam się po Pauliusie Golubickasie, który wydaje się być bardzo interesującym zawodnikiem. Na cozadzień.pl rozmawiałem z jednym z ekspertów od ligi właśnie litewskiej na jego temat i on wypowiadał się o Pauliusie w samych superlatywach. Także w sparingu z Puszczą Niepołomice pokazał się z bardzo dobrej strony, zaimponował mi swoją grą w środku pola, ale pamiętajmy o jednym. Paulius Golubickas będzie walczył o skład z Rafałem Wolskim i z Janem Grzesikiem, bo to jest zawodnik, który może grę zagrać w środku, może zagrać także na prawym skrzydle, więc tacy konkurenci na pewno nie będzie to łatwa przeprawa dla reprezentanta Litwy.
Czego oczekujesz od Radomiaka jako zespołu sportowo, a czego od Radomiaka organizacyjnie jako klubu w tym nowym 2025 roku?
Sportowo spokojnego utrzymania. Zajmijmy 12, 13 miejsce i na kilka kolejek przed końcem będziemy mogli grać bez presji, będziemy mogli grać na 100% umiejętności jako zespół, jako klub, jako Radomiak. Organizacyjnie, cóż, no oby jak najwięcej dobrego dla kibiców, bo przecież to oni są najważniejsi, to dla was tutaj wszyscy jesteśmy. Dla kibiców nie tylko z Radomia, ale i z okolic, bo sparring z Puszczą Niepołomice pokazał, że ten klub ma naprawdę olbrzymi potencjał. Na koniówkę przyszło naprawdę kilkaset osób chcących wspierać Radomiaka w meczu tak naprawdę o pietruszkę, w meczu sparingowym przed rundą wiosenną. To pokazuje, że klub jako Radomiak, jako Radom, jako miasto także ma naprawdę duży potencjał, ale żeby tych kibiców zebrać i żeby stadion Przestruga wypełniał się co 2 tygodnie, co mecz w Ekstraklasie, trzeba odpowiedniego zaangażowania klubu.
Pytanie bonus. Rafael Barbosa, który pojawił się w okienku zimowym, ma być lepszą wersją Luisa Machado.
Czy pokusisz się o tezę, że będzie to faktycznie lepszy piłkarz od swojego poprzednika na skrzydle?
Cóż, ostatnie pytanie, muszę przyznać, Luis Machado Radomiakowi dał na tyle niewiele, że ciężko, mam wrażenie, jest być gorszym i dowieść gorsze liczby. W ostatnim sezonie jedna bramka, 4 żółte kartki. Barbosa spodobał mi się w ostatnim sparingu nie tylko za zdobytą bramkę, choć to rzeczywiście najbardziej się wyróżniło, ale także aktywność i decyzyjność. To jest coś, czego mam wrażenie Machado brakowało w pewnym momencie, bo on zawsze dawał wiatr na skrzydle, zawsze był tym szybkim, zwinnym skrzydłowym, ale Barbosa dokłada do tego jeszcze uderzenie i z pola karnego, i z dystansu, więc mam nadzieję, że to będzie zawodnik, który do tej szybkości Luisa Machado dołoży także liczby w Ekstraklasie.